Willa, dziewczyna z Mrocznej Jamy to kontynuacja książki Willa, dziewczyna z lasu autorstwa Roberta Beatty, której recenzja nie pojawiła się na moim kanale, bo pojawił się film o powodach, dla których warto ją przeczytać. W tamtym czasie część pierwsza zrobiła na mnie wrażenie, jednak chciałam nieco zmienić format i zamiast recenzji nagrywać powody, dla których warto sięgnąć po dany tytuł. Ale potem się okazało, że jednak nie czuję się komfortowo w takim formacie i lubię nieco dłuższe wypowiedzi niż krótsze. Wracając, po części pierwszej w końcu pokazała się część druga, a ja otrzymałam możliwość jej zrecenzowania, ale jej nie przyjęłam. Czy żałuję? Tego dowiecie się później. Czemu jej więc nie przyjęłam? Choć część pierwsza mi się podobała, to najbardziej paradoksalnie nie podobała mi się sama Willa, a w zasadzie nie ona sama, a jej zachowanie. Bo choć to w większości było spójne i logiczne, to niestety też zdarzały się momenty, w których na tamten moment jej zachowanie wydawało mi się głupie, a często nawet bezsensowne. Ale być może nie rozumiałam jej zachowania, bo jestem tylko człowiekiem, a ona jest.
Farron.
I być może dlatego jej zachowanie wydawało mi się niekiedy irracjonalne i głupie i kompletnie niespójne. Dlatego też, gdy otrzymałam możliwość zrecenzowania części drugiej, to się jej nie podjęłam. Bałam się, że w części drugiej bohaterka będzie zachowywać się jeszcze gorzej, to po pierwsze, a po drugie nie do końca uważałam, żeby ta historia potrzebowała kontynuacji. Jednak będąc ostatnio w bibliotece i wypożyczając nowe gry planszowe, zauważyłam drugą część Willi i pomyślałam, a wypożyczę. Co mi szkodzi? Jak mi się nie spodoba, to nagram film, w którym wypunktuję to, co mi się w tej książce nie spodobało, a jak mi się spodoba, to po prostu przeżyję ciekawą historię i nagram o tym film. Akcja drugiej części zaczyna się rok po wydarzeniach z części pierwszej. Willa mieszka z przyszywanym ojcem i siostrą na skraju lasu. Czuje się kochana, choć wiadomo, w każdej rodzinie dochodzi do spięć, niezależnie od tego, jak bardzo się kochają. Tak po prostu jest w rodzinach. Dziewczyna czuje się przy tych ludziach jak z rodziną, zwłaszcza że jej własny lud nie chce mieć z nią nic wspólnego. Nie po tym, co działo się w części pierwszej. Mimo wszystko jej życie byłoby w sumie nie najgorsze, gdyby nie wycinka lasu, która zaczyna zagrażać nie tylko zwierzętom i roślinności, ale i Natanielowi, czyli przybranemu ojcu Willi i jej przybranej siostrze. Nie mówiąc już o tym, że widok wyciętego lasu sprawia Willi wręcz fizyczny ból, gdyż ona jest częścią lasu. Nie jest ona człowiekiem, należy do tego lasu, więc niszczenie go po części niszczy ją i jej lud. W dodatku ludzie zabijają zwierzęta i to bezmyślnie, nieistotne czy bezpośrednio te zwierzęta im zagrażają, czy też po prostu znalazły się w pobliżu ludzi, niczego im nie robiąc. Giną bezmyślnie z lufy ich broni, by później stać się ich pożywieniem i odzieniem. A żeby tego jeszcze było mało, pewnego dnia Willa z przerażeniem odkrywa, że w lesie powstała tajemnicza jama, w której zamieszkują zmienione zwierzęta i owady. Nie zachowują się w naturalny sposób. W dniu, w którym odkryła owe tajemnicze miejsce, wracając do domu, zauważa niedźwiadka, który stara się przetrwać na rzece i postanawia mu pomóc. Niedaleko pracują drwale, więc dziewczyna robi wszystko, by ludzie nie zauważyli niedźwiadka. Podskórnie bowiem czuje, iż nie skończyłoby się to dla niego dobrze. Ani dla niej. Udaje jej się go na szczęście uratować, jednak niesamodzielnie. Bowiem niespodziewanie w miejscu wyrębu pojawia się dziewczynka o włosach koloru pszenicy, która jest na okładce tej książki. Owego niedźwiadka także możecie zauważyć na okładce. Willa nazwała go Harka i przygarnęła malucha do siebie. Tajemnicza dziewczynka po tym, jak pomogła protagonistce uratować niedźwiadka, znika. Wydaje się jednak, że po uratowaniu niedźwiadka zarówno on, jak i protagonistka są bezpieczni. Jednak nie mija dużo czasu, a na Willę spada druzgocząca wiadomość. Jej przyszywany ojciec zostaje oskarżony o morderstwo dwóch drwali i aresztowany. Grozi mu śmierć. Zarówno ona, jak i jej przyszywana siostra są pewne, że tego nie zrobił. Jednak są pewne przedmioty, które być może świadczą o jego winie. I tak oto w bardzo dużym uproszczeniu przedstawia się fabuła tej książki. Celem protagonistki będzie uratowanie ojca z więzienia i oczywiście niedopuszczenie do dalszej ekspansji ludzi i ich niszczycielskiego wpływu na las, w którym żyje. Ale i dowiedzenie się, kim jest owa dziewczynka, która pomogła jej w lesie oraz kto zabił drwali. Muszę przyznać, że druga część jest pod każdym względem lepsza od części pierwszej, zdecydowanie. Przede wszystkim Willa zachowuje się mniej nielogicznie, choć były fragmenty, które czytałam i przewracałam oczami, jednak takich momentów było o wiele mniej i ta historia jest pod każdym względem lepsza od poprzedniej. Przede wszystkim mamy wiele przemyśleń protagonistki, które są ciekawe. To, w jaki sposób ona postrzega siebie, otaczający ją las, jak widzi siebie w tym miejscu, co myśli o ludziach, czym dla niej jest przyroda. Czytając tą książkę przypomniał mi się najlepszy dokument, jaki ostatnio oglądałam, przyrodniczy, który mówi mniej więcej to samo co Willa. Ten dokument nazywa się Nasz pełny życia świat i jest on na Netflixie. Polecam wam go, naprawdę świetny dokument. Willa ma mniej więcej podobne przemyślenia, ale z pierwszej ręki. Ona widzi każdą zmianę, jaka dzieje się w lesie, bo w nim mieszka. Widzi, jak to wpływa na mikro i makroskalę i na każdego mieszkańca lasu, bez względu na jego rasę czy rodzaj. Dodatkowo tym razem Willa ma o wiele ciekawsze dylematy niż w części pierwszej i to są najlepsze fragmenty tej historii. Gdy nasza protagonistka musi przewartościować to, co myśli i czuje i zrobić coś wbrew sobie, by postąpić właściwie, nawet jeśli to, co robi, zadaje jej fizyczny ból, bo wie, że nie może postąpić inaczej. I te jej dylematy są tu kapitalnie rozpisane. Tego typu dylematów jest tutaj bardzo dużo. Dodatkowo ton tej historii jest dużo mroczniejszy od części pierwszej.
Fabuła jest krwawa, mamy opisy śmierci, jest mroczniej i ciekawiej. Nie zabrakło też kontynuacji wątków z ludu, z którego pochodzi Willa, czyli...
Farron.
I choć oni tutaj nie grają pierwszych skrzydeł, to ich wątek porusza, bo dzięki temu rozumiemy, czemu oni nie chcą być z Willą, dlaczego, jak oni postrzegają samą Willę. Dodatkowo sama Willa również rozumie to, czemu oni ją odrzucają i czemu ona już nie może do nich wrócić, cokolwiek by nie zrobiła. Ale, żeby nie było, że tylko chwalę, to teraz sobie ponarzekam. I dodam, że w tych narzekaniach będą minimalne spoilery, ale naprawdę minimalne. Postaram się wszystko mówić w taki sposób, żeby niewiele wam zdradzić, ale powiedzieć, o co mi chodzi. Ale jeśli nie chcecie słyszeć tych drobnych spoilerów, to przejdźcie sobie do tej minuty. Ja poczekam. Mam nadzieję, że już wszyscy sobie przeklikali, to nie będą duże spoilery. Pierwsze, co mi się tutaj do końca nie podobało, jest wątek z niedźwiadkiem. Sam pomysł wprowadzenia go jako kompana Willi nie był może najgorszym pomysłem, zwłaszcza że on w późniejszych etapach książki okazuje się bardzo przydatny, więc tego czepiać się nie będę. Problem w tym, że on Willi nie towarzyszy przez całą fabułę, jest na okładce książki, ale to już niech będzie. Bardziej by mi pasowała inna postać na koniu na okładce tej książki niż ten niedźwiadek, ale okej, wracając. Jak mówiłam, sam niedźwiadek nie jest złą postacią. Problem polega na tym, że Willa oddaje go. <laughs> Nie będę wam mówić komu, ale go oddaje. I jeszcze bym to zrozumiała, gdyby na przykład niedźwiadek był ranny i ona nie miała wyboru i musiałaby go oddać. Ale tak nie jest. Ona go oddaje, bo on ją spowalnia. Ale zaraz, zaraz, zaraz. Przecież obydwoje są częścią przyrody. Nawet jeśli jest mały, to jest częścią przyrody, więc powinien jakoś w miarę ogarniać poruszanie się po lesie. Dodatkowo protagonistka cały czas podkreśla, jak bardzo przyroda jest dla niej ważna, jak bardzo zwierzęta są dla niej ważne, a mimo to oddaje niedźwiadka. Autor nie do końca ma pomysł, co z tym niedźwiadkiem dalej zrobić, więc zawiesza go w fabule, żeby sobie on poczekał bezpiecznie w jednym miejscu, żeby się nie pałętał przy Willi, kiedy ona będzie robić to, co do niej należy i to, co musi zrobić. Kolejną bzdurą są tutaj wizje. Może nie same wizje, a to, w jaki sposób bohaterka się zachowywała po tym, jak miała tę wizję. I pozwólcie, że teraz to powiem w taki sposób, żeby wam niczego nie zdradzać. Załóżmy, że moja wizja dotyczy tego, że pani w piekarni źle się czuje. Więc wychodzę z domu, idę do piekarni, ale na osiedlu spotykam moją koleżankę. Więc po tym spotkaniu stwierdzam, że muszę kupić buty i jadę po buty. A co z panią z piekarni, zapytacie? No właśnie. Niech sobie radzi. Mniej więcej tak to wyglądało. Kolejną głupotą jest pewne zachowanie innej postaci. Załóżmy, że mamy postać, która nazywa się X i ta postać ma przyjaciółkę Y i Z. I postać Y coś się stało, a postać X została z postacią Z. Po czym stwierdziła, że No, postać Y jakoś sobie poradzi, mimo że postać Y jest bliższa niż postać Z, ale nie będzie szukać postaci Y, bo ktoś ją na pewno znajdzie, a jak nie, to no trudno, takie jest życie. I tak ja wiem, że dla postaci X było to trudne, że postać Y mogło się coś stać, ale równocześnie później już nie wspominała o postaci Y ani razu. Ten wątek się po prostu urwał. Nie dowiadujemy się, czy postać Y żyje, prawdopodobnie nie, więc to było po prostu dla mnie głupie. Wracając jeszcze do postaci X, to załóżmy, że ona odwiedza babcię. Jest u niej 2 dni i nie informuje o tym rodziców, których rzekomo bardzo kocha, że jest u babci. Po prostu stwierdza, najważniejsza jest babcia, a nie rodzice, mimo że tak bardzo ich kocha. Także tyle, jeśli chodzi o te drobne spoilery i rzeczy, które nie do końca mi tutaj pasowały i wydawały mi się po prostu głupie. W tej publikacji nie zabrakło też postaci negatywnych, tylko że to nie do końca są postacie negatywne. Wszystko zależy bowiem od tego, z której strony na to patrzymy. I to kolejny duży plus tej publikacji. To właśnie pokazanie tych postaci negatywnych i pokazanie tego, że wszystko zależy od punktu siedzenia. I to wypada fantastycznie. Muszę przyznać, że pomimo tego, że te postacie negatywne mają swoje spojrzenie na całą sytuację, które to spojrzenie z ich perspektywy jest jak najbardziej logiczne i rozsądne, to ja nadal całym serduchem byłam za Willą i za tym, co ona sobą reprezentuje. Mówiąc o tej książce, nie mogę nie wspomnieć o zakończeniu, bo uważam, że ono zasługuje na kilka słów ode mnie. Zakończenie mnie rozwaliło. Nie spodziewałam się zupełnie tego, jak ta fabuła się skończy. Zakończenie jest mocne i bardzo piękne. Naprawdę przepiękne jest to zakończenie. Autor w moich oczach bardzo przez to urósł i ma u mnie dużego plusa za to zakończenie. To jest zakończenie, które jest spójne, pasuje do całej fabuły i jest po prostu bardzo wzniosłe i bardzo piękne. Po prostu bardzo, bardzo piękne. I mogłabym jeszcze o nim sporo opowiedzieć, ale troszkę się boję, że za dużo zdradzę, więc lepiej ugryzę się w język i przejdę do podsumowania. Żałuję, że nie przyjęłam propozycji zrecenzowania tej książki, kiedy miałam taką możliwość, ale nie sądziłam, że coś jeszcze ciekawego do tej historii można napisać. I choć mam zastrzeżenia, o których Wam wcześniej wspomniałam, nie wszystko mi się tutaj podobało, to przez to, jak ta książka jest zakończona, jestem w stanie wybaczyć te drobne niedociągnięcia i głupotki, o których Wam wcześniej wspomniałam. Gdybym miała wehikuł czasu, cofnęłabym się i powiedziała sobie: zgódź się i przeczytaj tą drugą część, ale nie mam. Jedyne, co mogę zrobić, to polecić Wam tą książkę 2 lata po jej premierze i wierzyć naiwnie, że po mojej recenzji ktoś zdecyduje się po nią sięgnąć i ją przeczytać. Moim zdaniem można ją przeczytać, nawet jeśli nie czytało się części pierwszej, i zachwycić się tą historią, jej przekazem, wartościami, jakie niesie. Co ciekawe, ta historia została zainspirowana prawdziwymi wydarzeniami. Choć oczywiście żadnej Willi nie było, a może była?
Kto wie. Tak czy inaczej była ona zainspirowana prawdziwymi wydarzeniami, o których można przeczytać na końcu tej książki. Willa, dziewczyna z Mrocznej Jamy to książka może nie idealna, może bywa chaotyczna, ale to też książka, która pokazuje, że wszystko jest ze sobą połączone, a nasze wybory wpływają nie tylko na nas samych, ale i na przyszłe pokolenia. Nawet jeśli wydają nam się one prozaiczne, to jednak mają wpływ, który być może nie dostrzegamy w tej chwili. Jeśli jeszcze nie czytaliście Willa, dziewczyna z Mrocznej Jamy, to polecam po nią sięgnąć i wejść w głęboki las. Czasem piękny i łagodny, a czasem mroczny i przerażający. Wraz z Willą i tajemniczą dziewczynką skrytą wśród drzew.